Cześć, witajcie, ja jestem Kamil i witam w nowym odcinku smoq games dwadzieścia pięć na moim kanale. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jak i subskrypcji, a my bez zbędnego pierdzielenia przechodzimy do odcinka. Moi drodzy, pierwsze co zrobimy sobie w dzisiejszym odcinku to zaległe zadania sezonowe. Jak mogliście zobaczyć w zeszłym odcinku, niektóre zadania są naprawdę trudne do zrobienia, bo składy po złożeniu i tak mają niewielki overall, także trudno by grać mecze towarzyskie. I z tego powodu poprosiłem jednego z widzów, a dokładnie Sławka, o pomoc w wykonaniu tych zadań. Sławek, swoją drogą bardzo dziękuję Ci tutaj za, wiel-, za pomoc, naprawdę bardzo mi pomogło. A dla Was taki mały protip, jeżeli zadania są dla Was za ciężkie do wykonania, bo macie na przykład z Algierii tylko osiemdziesiąt jeden overall, czy tam osiemdziesiąt dwa, poproście kolegę, czy nie złoży słabego składu i nie zagra z Wami pięciu meczy, czy tam trzech meczy towarzyskich, jakie jest zależne od wyzwania. Lub jak macie więcej szczęścia i posiadacie dwa telefony, to załóżcie po prostu na tym drugim telefonie inne konto połączone z nowym Google Play, no i wtedy możecie oczywiście z drugiego telefonu się sami zapraszać, no i grać samemu ze sobą mecze, to też jest dosyć proste. A wy właśnie jak tutaj w tle widzicie, tutaj na przykład jest wyzwanie z U S A, które nie jest jakoś mega, mega ciężkie, bo można tam chyba stworzyć jakieś osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć na pewno spokojnie, ale no dla mnie to oczywiście wyzwanie długotrwałe, tutaj Liga było, było dosyć prostym wyzwaniem, ale mimo wszystko to tylko był skład chyba sto dziewięćdziesiąt czy sto dziewięćdziesiąt jeden, także grałbym to o dosyć długo, nie wspominając już o jakichś wyzwania Algierii, Kolumbii czy tego typu, to dla mnie to naprawdę, no nie chcę tam siedzieć godzinami, a chcę to bardziej pod odcinek, dlatego jeszcze raz wielkie podziękowania dla Sławka, mega tutaj pomógł i właśnie dzięki niemu teraz możemy sobie wejść i zobaczyć, jakie są tutaj nagrody do odebrania. No i oczywiście po zagraniu tych spotkań teraz te nagrody odebrać. Nuriego oczywiście odbieramy, osiemdziesiąt siedem overall, paczka osiemdziesiąt osiem, czyli można powiedzieć, że kolejny zawodnik wlatuje do nas, plus tysiąc expa. No i teraz mamy sobie tutaj do odebrania Weir Szkocja, to też jest bardzo trudne wyzwanie, bo chyba tylko mi się udało osiemdziesiąt dwa overalla tam stworzyć, także to by trwało wiecznie. Dlatego jeżeli lubicie się męczyć, proszę bardzo, jeżeli chcecie po prostu mieć to odhaczone, bierzcie sobie pomoc, to nie jest <laughs> zakazane i naprawdę myślę, że ułatwi oczywiście gameplay. Kolejną kartą, którą odbieramy, jest Johnson plus Exp oczywiście, Girma też jest dziewięćdziesiąt overall Toty, Nominis, proszę bardzo, też odbieramy ją właśnie teraz, proszę bardzo. Najbardziej mnie cieszy tutaj Exp, bo jestem już ciekawy, ile zaraz wleci nam paczek na konto, ile wleci nam paczek, ile będziemy mogli otworzyć, no i co z tych paczek trafimy. Teraz latuje G K R S, spoko, kolejna karta, dziewięćdziesiąt jeden overall, Toty Nomini, no i kogo my tutaj teraz mamy? Jest to jeszcze Lukman, to akurat było dosyć proste wyzwanie, ale choćby żeby wykonać takie serie, a to już by trwało jakieś dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia minut w moim przypadku. No i tutaj mamy paczki, proszę bardzo, wlatuje nam Asensio osiemdziesiąt siedem overall, paczka osiemdziesiąt sześć, przydatna, zaraz sobie ją otworzymy. Tutaj Onin, mamy jeszcze dwie nagrody, tutaj paczka osiemdziesiąt siedem overall, no i mamy paczusz, mamy zawodnika Bamforda i teraz sobie chyba przejdziemy do paczek, proszę bardzo, paczki do otworzenia aktualnie i myślę, że startujemy i jest to paczka Ballon d'Or, kto to będzie, kto to będzie, jest to Horan dziewięćdziesiąt pięć overall.
Fajny start, naprawdę, dziewięćdziesiąt pięć overall i muszę powiedzieć, że chyba do teraz te karty Ballon d'Or są po prostu <laughs> moimi ulubionymi kartami. <laughs> To naprawdę, fajnie się je trafia. I kolejną kartą, która wlatuje do naszego klubu, jest to Lavela i Lavela nie wleci do naszego klubu, tylko bardziej na Quicksell, ale nieważne. Wyleciała i jest to kolejna karta Ballon d'Or, kto tym razem jest to Smith dziewięćdziesiąt pięć. Mógłby, wle-, mogłaby wlecieć naprawdę jakaś męska karta Ballon d'Or. Kolejna paka i jest to oczywiście Oblak, spoko. No, jak zwykle na Quicksell, ale pff, spoko traf nawet. Tutaj wlatuje Nesta osiemdziesiąt dziewięć overall, też Quicksell, ale mnie najbardziej cieszy tutaj, jak bardzo lecą nam teraz końcy, bo ja potrzebuję teraz końców troszkę bardziej, bo szykują się naprawdę ciekawe czasy na paczki, a ja potrzebuję końców. I co tutaj wyleci? Sawa. Sawa dziewięćdziesiąt dwa overall, nowa karta, jak najbardziej przygarniamy dziewięćdziesiąt dwa. No nie pogardzimy, nie pogardzimy. Teraz leci osiemdziesiąt dziewięć overall, oczywiście zawodniczka Francji. No i kto teraz nam wyleci? Kolejna karta. Jest to Ballon d'Or i kto to będzie? Katoto osiem dziewięćdziesiąt pięć overall. Moi drodzy, stało się coś niesamowitego, bo z kolejnej paczki wyleciał nam w końcu wyczekiwany, tyle troli było, Pele dziewięćdziesiąt sześć overall. Może w tle słyszycie teraz moją reakcję, po prostu niesamowity traf, mega się ucieszyłem, mega, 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 mega. Dragon wypuścił trochę kodów na paczki, ja wam je teraz podaję. Pierwszy kod to, jak widzieliście przed chwilą, był to pack dziewięćdziesiąt jeden, no i te paczki sobie również oczywiście otworzymy, bo czemu by nie. Pierwszą kartą, którą trafiliśmy z pack dziewięćdziesiąt jeden, jest to Eusebio dziewięćdziesiąt jeden overall, spoko, szkoda, że taki minimum. Drugim kodem będzie dziewięćdziesiąt jeden pack, czyli odwrotnie właściwie. Oczywiście tą paczkę również sobie otworzymy. Liczmy teraz może na coś lepszego niż dziewięćdziesiąt jeden. Hiszpania, napastnik i jest to dziewięćdziesiąt dwa Emiliano Butragueño, także spoko, tutaj już nie narzekam, nowa karta jak najbardziej z Future Stars Icon zabierana. I trzecim kodem będzie dziewięćdziesiąt pack, oczywiście odbieramy, oczywiście otwieramy, co tutaj wyleci, może teraz coś grubego, no niestety chyba nie, jest to tylko Wayne Rooney dziewięćdziesiąt jeden overall, także coś mi te paczki szczęścia nie dają. Kolejny kod na paczkę to F S dwa, no i oczywiście sobie ją otworzymy. Ja już dzisiaj czuję satysfakcję z trafionego Pele, także dla mnie to już jest odcinek pozamiatany i całkowicie na W wygrany. dziewięćdziesiąt jeden overall Buffon na S P swoją drogą. Miałem zmiany pozycji tylko na FUT Birthday. Kolejny kod to cztery U dziewięćdziesiąt jeden, czyli cztery U dziewięćdziesiąt jeden. Wchodzimy sobie, co teraz trafimy. Może teraz jakiś dobry, mocny traf, come on. Jest to karta Ballon d'Or, kto to będzie? Jest to Rodri, nice. Pięknie z Ballon d'Orem, dziewięćdziesiąt jeden go też jeszcze nie miałem, także jak najbardziej nowa karta. Dla mnie to już jest double win, Pele oraz Rodri w odcinku, to naprawdę fajne, fajne trafy. No i tutaj jeszcze były wyzwania z Meksyku, które również postanowiłem zrobić. Paczka dziewięćdziesiąt jeden wpada. No i odbieramy sobie Jimeneza. I tutaj jeszcze była wyzwanie z Francji, to też sobie wykonałem. No i odbieramy sobie tutaj zawodniczkę osiemdziesiąt osiem, no i oczywiście jeszcze punkty trzy, odblokowałem jeszcze coś, tak jest, trzy, all osiemdziesiąt jeden paczka, bierzemy również.
sto dwadzieścia koła, także troszkę tych pieniędzy wpadnie. No i Mega Gold Pack, przechodzimy do paczek i mamy ich troszkę, nie, nie mamy ich aż tak dużo, ale wypada tutaj Gullit dziewięćdziesiąt overall, nice. To spoko przepałka, dwieście koła na plus. Mamy oczywiście Mega Gold Packa, zobaczymy, co z niego wypadnie, czy w ogóle <laughs> coś, coś ciekawego wypadnie i raczej nie, ale dziewięćdziesiąt koła zawsze biorę. I dziewięćdziesiąt jeden plus paczki. Co teraz tutaj wypadnie? I jest to po raz drugi w odcinku Emiliano Butragueño, spoko, ale wypada nam Diallo dziewięćdziesiąt dwa, nice. To jest dobry traf, to jest traf Future Star, także nie mogę tutaj narzekać. No i wypada nam jeszcze Luis Figo dziewięćdziesiąt jeden overall. Five Dragons dodało jeszcze jeden kod o treści Diego, ale co to może oznaczać, zaraz się przekonacie. W sumie to wiecie już po tytule, paczkę sobie otworzymy, ale do reszty wam zaraz, zaraz wyjaśnię. No i tutaj trafiłem Baggio dziewięćdziesiąt cztery, czyli kolejny mega mocny traf. A chodzi o to, że do gierki trafił Diego Maradona dziewięćdziesiąt sześć overall. Tutaj jeszcze w ogóle macie nowe karty, jakiś Team of the Week i co tutaj mamy? No, jest Aubameyang na przykład, spoko. Tutaj jeszcze jest Rafinha, proszę bardzo. Teraz mamy jeszcze kolejne karty, tutaj Di Lorenzo, jakieś nowe karty oczywiście, Çalhanoğlu, Kante do S B C jest do zrobienia, Araujo, proszę bardzo, Bruno Fernandes, Dybala, McAllister, jest Hamsik, jest Abdi Pele i jest oczywiście Maradona. Jest w wersji siedemdziesiąt siedem, no i w wersji dziewięćdziesiąt sześć, także mega, mega, mega dobry pomysł. Teraz wchodzimy sobie w kolekcję kart, bo nie wiem, czy to o tym wiedzieliście. Ja przez długi czas osobiście nie, ale jak wchodzicie i macie już zebraną pełną, powiedzmy tam jakąś rubrykę kart, możecie kliknąć tutaj z boku na prezencik w górnym, górnym rogu i możecie sobie odbierać tutaj też nagrody. Jest to zazwyczaj parę paczek, jest to, są to zazwyczaj coinsy, także ja przez mega długi czas o tym nie wiedziałem. I pewnego dnia na Insta napisał mi Matik, czy wiedziałeś, że tak można? Osobiście sam tego nie wiedział, ja też wtedy tego nie wiedziałem, ale spoko, spoko rzecz naprawdę. Jak macie wszystkie karty w jakiejś rubryce, możecie sobie po prostu odebrać dodatkowe nagrody. Mega, według mnie naprawdę spoko inicjatywa ze strony gierki, także jak tego nie macie, odbierajcie, bo my też właśnie teraz odbieramy, które sobie oczywiście również zaraz otworzymy, zobaczymy, co trafimy. No a jak widzicie, jest ich trochę, nie jest też jakoś mega, mega dużo, bo już niektóre mam odebrane, ale proszę bardzo, Prime Heroes też odbieramy, tutaj paczka osiem pięć, osiem sześć i coinsy. Tutaj będzie teraz, co my tutaj jeszcze mamy, teraz tu Succession Heroes, tutaj też będzie troszkę słabiej, to też zależne, ile kart trzeba trafić, to też zależne, jakie karty, jakie wysokie over, ale tutaj to akurat nie było ciężkie do trafienia, także też słabsze nagrody. Co my tutaj mamy? Tutaj będzie to zupełnie, jak widzicie, inne nagrody, końce, ale też piki bądź paczki, to jest zazwyczaj różnie, nie? Odbieramy oczywiście jeszcze tutaj Future Star Evo, no i chyba to będą wszystkie, co my tutaj jeszcze mamy. Tutaj oczywiście trafiłem już dwa razy siedemdziesiąt siedem Maradonę, no ale tego nie nagrałem przez przypadek, sorry.
Um, otworzymy sobie teraz tutaj wszystko, zobaczmy, co nam wyleci. Um, Miedema, nie znam, nie podaję ręki. Kolejnym trafem będzie France, a co tu będzie, co tu będzie, co tu będzie? Jest to Desailly dziewięćdziesiąt overall, widziałem swoją drogą S B C, jest mega ciężki o niego, także kto tego nie trafia, to naprawdę nie wiem, kto robi w sumie to S B C. Kolejny traf Olga Carmona, dosyć randomowo, ale dziewięćdziesiąt overall zawsze bierzemy, bo spoko overall, czyli troszkę coinsów z tego będzie. W ogóle już jest dziewięć przecinek jeden miliona coinsów, także jest naprawdę mega. Kolejnym zawodnikiem jest Theo Hernandez, czyli zawodnik, który wczoraj bądź przedwczoraj, nie wiem kiedy to wstaje dokładnie, ale dostał czerwoną kartkę i Milan odpadł z Ligi Mistrzów. Smutno, trochę smutek, ale cóż, takie jest życie. Najlepszy pomocnik na świecie, w aktualnym momencie Pedri. Kolejny traf, kto to będzie, kto to będzie, jest to U S A. Nie lubię tych kart z U S A, ale jest to Smith osiemdziesiąt dziewięć. Spoko overall, nie lubię, za cholerę nie lubię tych kart z U S A. Kolejnym trafem będzie to Wright osiemdziesiąt siedem overall, bierzemy sześćdziesiąt koła do nas i kolejnym trafem będzie to Mateo osiemdziesiąt pięć overall, bierzemy i lecimy z następną paczuchą, bo nie ma co się owijać, jakieś osiem pięć overall to nas nie interesuje, osiemdziesiąt siedem overall również nie za mocno, no i kolejnym trafem będzie dziewięćdziesiąt overall Maicon, bierzemy, jestem już troszkę bardziej zadowolony z tego. Kolejnym naszym trafem jest to Francja i jest to Makelele osiemdziesiąt osiem overall, bierzemy spoko na przepałkę. A w kolejnej paczce leci nam Nesta. Nie wiem czemu, ale coś mi się wydaje, że te paczki jakoś tym razem nie oddają tak mocno. Czy to po prostu dlatego? Nie no, nie może być jakiś powód. Nie wiem czemu one tak słabo oddają. Ja osiem pięć Howard to nie jest jakiś mega mocny traf, ale to co jest spowodowane tym? Jaka jest geneza takich tych trafów takich słabych? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczmy teraz sto razy logo, co jakie logo nam wypadnie. Będzie jakieś nowe tutaj? I jest Kopenhaga, byli, byli Young Boysi i to trzecie <laughs> nie zauważyłem do końca. Teraz Francja, come on, dajcie coś dobrego. Julie, no to nie jest taki traf, którego oczekuję, ale osiem siedem bierzemy, walić to. Teraz to tutaj leci, teraz dajecie nam Cahilla osiem sześć overall, to też nie jest jakoś mega mocno, ale może być. I kolejny traf będzie to, come on, Di Natale osiemdziesiąt dziewięć overall, już troszkę lepiej, tutaj troszkę, tutaj nie masz tyle do narzekania, był jeszcze Neymar. No i teraz leci nam Eto, Samuel Eto'o osiemdziesiąt dziewięć, jeszcze Inform, nice. I zbliżamy się do końca tego pack openingu, zostały jeszcze raptem cztery paczki. No i w kolejnej paczce leci Del Piero dziewięćdziesiąt overall, mega nice, dziewięćdziesiąt overall, przepalamy od razu, cyk. W kolejnej paczce jest to Hiszpan i kto to będzie, kto to będzie, jest to Fernando Torres osiemdziesiąt siedem overall, także są dosyć słaba paczka, szczerze, jak na takie osiemdziesiąt siedem plus. Tutaj leci nam teraz, proszę bardzo, Baggio z paczki osiemdziesiąt osiem plus osiem osiem, to też nie jest jakieś mega osiągnięcie. No i w ostatniej paczce tego openingu jest Griezmann. Tutaj macie jeszcze jeden kodzik od Five Dragons o treści P dziewięćdziesiąt jeden i tym akcentem kończymy ten odcinek. Trafiony Pele dziewięćdziesiąt sześć, trafiony Rodri dziewięćdziesiąt siedem, trafiony Baggio dziewięćdziesiąt cztery. Myślę, że W. Widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego i nara.